Hej, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka. Dzisiejszy filmik będzie na temat haftu koralikowego i mojego pierwszego starcia z nim. Dzisiaj jest chyba 14 czerwca i zaczynam sobie robić kaktusika haftem koralikowym. To będzie mój pierwszy raz. <clears throat> Stwierdziłam, że szybciutko nagram Wam, zanim cokolwiek zacznę z tym projektem. Mam zamiar po raz pierwszy spróbować haftu koralikowego i oczywiście już mój mały pomocnik ukradł mi koraliki. Będzie pewnie mi podawał zaraz. Hafcik zamówiony na Ukrainie. Pokazywałam go w filmiku z moimi zakupami. No i zobaczymy za jakiś czas, jak mi to będzie szło i czy to się da robić przy dzieciach, czy nie. Ale to już wkrótce. I tutaj widzicie przed sobą już skończoną pracę. Postaram się ją pokazać trochę bardziej z bliska. Taki kaktusik w doniczce na fajnej podkładce. To wszystko to był właśnie jeden zestaw, nic nie musiałam kupować oprócz tego zestawu. I to było moje pierwsze podejście właśnie z haftem koralikowym. Zestaw ten kupiłam na Ukrainie w sklepie Mereszka. Kupiłam sobie dwa właśnie zestawiki do koralików, drugi to jest taki króliczek. Nie kupowałam więcej, bo nie byłam pewna, czy mi się to spodoba. Zestaw przyszedł mniej więcej w takim opakowaniu. Tu jeszcze oprócz tego była taka mała jakby pocztówka, kartka z Londynu. Do tego dołączona. Tu macie obrazeczek. I w zestawie miałam koraliki oczywiście, po 11 kolorków i sporo mi tego jeszcze zostało. Nie wiem, czy na drugi raz by wystarczyło, ale na pewno nie musiałam się martwić żadnym kolorem, że mi czegoś zabraknie. I przyznam się, że na pewno trochę koralików pogubiłam, może z 10. Tu mamy wzorek.
Może nie będę go pokazywać. <laughs> Tutaj legenda, jakie kolorki były użyte. Tak, oprócz tego miałam w zestawie nitkę i dwie igiełki. Jedna mi się od razu wygięła, której nie używałam, to tutaj właśnie była, cały czas jest i ona się trochę wygięła. Ja oprócz tego kupiłam sobie igiełki, bo nie wiedziałam właśnie, że w zestawie będzie. Nie wiem czemu, nie sprawdziłam tego. I też niteczki mi sporo zostało jeszcze, więc na pewno skorzystam z tych niteczek przy następnym zestawie. No i oprócz tego właśnie miałam tą drewnianą podstawę, takie kółeczko i na to przykleiłam ten chyba filc, nie jestem pewna, czy to jest filc, czy nie. I oprócz tego właśnie miałam tą część drewnianą, na której wyszywałam i z tyłu filc do podklejenia, żeby ładnie schować ten brzydki tył. <laughs> No, chyba tyle. Oprócz tego w sumie była tu jeszcze instrukcja po ukraińsku. Po ukraińsku. No, otwieraj się. Po ukraińsku, po angielsku i po rosyjsku. Prosta instrukcja. Ja zrozumiałam łatwo dosyć, jak to robić. Może obejrzałam jeden króciutki filmik na YouTubie, jak wyszywać koraliki. I tak to się prezentuje. Nie jest idealnie. To moje pierwsze podejście. Właśnie nie byłam pewna, jak rzeczy robić. Zaczynałam stąd, od dołu i robiłam po prostu linia po linii. O tak. Potem stwierdziłam, że lepiej może kolorami, więc trochę robiłam kolorami, bo przy małym dziecku właśnie ciężko było mi mieć ileś kolorów wyjętych, wysypanych. Potem doszło do tego, że po prostu haftowałam, jak Antoś spał, bo on bardzo się ciekawił, był bardzo zaciekawiony tym, co ja tu robię, co ja tu mam za kryształki świecące. Powiem Wam, że nigdzie się nie pomyliłam. Nawet jak się pomyliłam, to to było może dwa koraliki przyszyłam, więc mogłam szybko wrócić. Więc to jest dla mnie coś nowego. Zazwyczaj się gdzieś pomylę, gdzieś machnę, a tutaj uważałam. Powiedziałam, że będzie trudniej wrócić właśnie do tych koralików, jeżeli gdzieś się pomylę. Tu Wam wstawię w tle też zdjęcia z postępów.
Tak to właśnie wygląda. Tu mi gdzieś dwie niteczki wystają jakieś. Nie wiem czemu. No i tutaj, ach, przepraszam. Tutaj jakoś się zamachnęłam i gdzieś tam przeszyłam jakąś chyba niteczkę, ale już tego nie dotykałam, bo bałam się, że mi te koraliki wszystkie pójdą. I tu na przykład jakiś luźny jest jeden koralik, nimi lata, więc na pewno mocniej muszę ściskać te koraliki w następnej pracy i popracować nad tym, żeby one równo się układały, bo niektóre sobie właśnie troszeczkę gdzieś tam uciekały mi. Ale właśnie bardzo mi się spodobał ten hafcik i na pewno kupię sobie coś jeszcze, ale to już w przyszłości. Na razie mam jeszcze króliczka do wyhaftowania, więc nie chcę kupować nie wiadomo ile tych zestawów. Mi się bardzo podoba, stoi już u mnie właśnie w salonie. Mój mąż też stwierdził, że to bardzo ładny hafcik. Więc myślę, że niedługo wyszyję króliczka, może na Wielkanoc najpóźniej, a może gdzieś wcześniej mnie najdzie ochota na haft koralikowy. Ok. Myślę, że to właśnie będzie taki króciutki filmik, żeby nie przedłużać i żeby nie mieszać go z wieloma innymi tematami, które chciałam poruszyć na tym kanale. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!